W ramach Sportowych Dni Puszczykowa na piaszczystych boiskach przy ulicy Libelta rozegrany został amatorski otwarty turniej siatkówki plażowej kobiet. Do rywalizacji stanęło 12 drużyn.
Generalnie my nastawiamy się oprócz rywalizacji sportowej na to, żeby była świetna atmosfera, żeby było przyjemnie, żebyśmy się razem pobawili. To nie jest na... Nie stawiamy niczego nigdy na ostrzu noża. Zazwyczaj ja chcę, żeby to była dobra zabawa, bo po to się spotykamy, po to ma być sport, żeby się poruszać, pobawić, odpocząć przede wszystkim psychicznie. Mamy puchary dla pierwszych trzech par i mamy pamiątkowe koszulki z takim oto napisem Puszczykowo Energia Kobiet.
Bardzo fajne boiska, super przygotowane, bardzo fajny piasek, na którym się dobrze gra.
Jak często trenujecie i od ilu lat? O to długo, to długo, no to długo.
Od ilu lat? Bardzo długo, bardzo długo.
Od podstawówki można powiedzieć, halową.
Czyli takie przyjaciółki, sportsmenki, przyjaciółki.
Tak. No to wie pan co, to chyba trzeba się lubić.
Można tak powiedzieć.
Trzeba się lubić, bo grając ze sobą tyle, jakbyśmy się nie lubiły, to chyba...
A sport jednak zbliża osoby i po prostu dajemy radę. Mamy też inne otoczenie, nawet z panami gramy też w plażówkę mikstową, także naprawdę warto grać i oby nam dopisało jeszcze zdrowie.
Turniej wygrała para Jaśmina Dymek i Weronika Piskorek. W najbliższą sobotę na puszczykowskich piaskach spotkają się i zawalczą o zwycięstwo, tym razem panowie.